Siemanko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji Adam kontra...
Zdrapki. <laughs>
W dzisiejszych zdrapkach, oczywiście opening zdrapek, gorączka złota.
No nic, yy, nie chcieliśmy tego więcej robić, ale wasze prośby, a nasza chęć wygrania miliona zadecydowało.
Nic, no, z, z, zaczynamy chyba. Miliona. W tych zdrapkach.
Dobra, teraz będą leżały spodami do dołu, przełóż.
Dobra, nie, nieważne.
Okej.
Yy, do wygrania największa suma w tych zdrapkach to sześćdziesiąt tysięcy.
No dobra, ale jak wygramy parę po sześćdziesiąt, to będzie milion akurat.
Kto zaczyna?
<laughs> Jesteśmy chyba ojcem i synem. <laughs>
Dobra, więc tata zaczyna.
Mm, a teraz sam sobie wybieram, bo ostatnio ten miałem pecha.
Poddaję.
Okej.
Dobra, no właśnie, teraz sam sobie.
No i tutaj tak. Tutaj są wygrywające cyfry, liczby. Czyli jak trafię trzynaście, jedenastkę albo dwadzieścia w tych tutaj workach, to ten, to wygrywam.
jedenaście albo dwadzieścia, to wygrywasz tą sumę, która będzie przypisana do worka.
O, dokładnie tak. Zacznę od tego.
trzydzieści? Nie.
Słabo.
dwadzieścia jeden, blisko, ale nie.
Wow, oczko.
trzynaście.
Trzynastka. Nieraz bywa szczęśliwa.
dwadzieścia sześć też nie. dwadzieścia dwa.
Ale peszek.
dwanaście.
Oj, o jeden.
osiemnaście.
Nie.
I ostatnia.
No i trudno. A, jeszcze jedna.
<laughs> dwadzieścia dziewięć.
No niestety nie tym razem.
No niestety, nie tym razem. To ja wezmę tą sobie zdrapkę. Dobra, i jadymy z koksem. czternaście i osiemnaście. No to jedziemy, od tego zacznę. dwadzieścia.
dwadzieścia, to, to tam miałem dwadzieścia, jasny gwint.
<laughs> No właśnie.
E.
szesnaście.
Dwa.
dwadzieścia pięć. No nie.
Już nie?
dwadzieścia dwa.
<laughs>
siedemnaście.
O jedno.
dwadzieścia dziewięć. trzydzieści i piętnaście.
Trudno.
No kurde nic.
Wybieram tą.
Nóż dla ciebie,
No dobra, ja zacznę inaczej. Ja sobie zdrapię najpierw szczęśliwe cyfry,
które wygrywają.
a później zobaczymy, czy mam jedenaście, o, jedną, jedenaście, piętnaście.
A tu w ogóle nagrody masz. Wygrane jakieś.
Dobra, na razie ten. Zdrapiemy tą.
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć.
Nie ma.
Nie ma.
I dwa... I Boże.
Najpierw tak.
No jakaś mała. Cztery.
Czwórka. Nie ma, czyli co by nie było, ale za to ty miałeś, a też miałeś czternaście.
Czternaście. No.
No trudno.
Dobra, to wybierz mi. Ja chcę, żeby tata mi wybrał.
Anka się tam zbunkrowała.
No właśnie. Jadymy z koksem. Dwadzieścia cztery. I dwadzieścia cztery będzie tu.
No dobra. Jest! Nie.
Jo!
Było blisko.
Ale bez kitu. Dobra, może nie ma.
Teraz szukaj dwadzieścia jeden. Jest, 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 jest!
Musi być. Ja!
Ale...
O jeden.
Ale coś z tego chyba będzie.
Ach. No dobra, no to teraz to.
No już nie. No chyba, że tam jeszcze masz drugą.
I tu będzie dziewiętnaście. osiemnaście. dwadzieścia osiem. Dobra. dwadzieścia osiem. Będzie, na pewno tu będzie dwadzieścia osiem. Nie.
osiemnaście.
siedemnaście.
<laughs>
siedemnaście. A tu? dwadzieścia, dwadzieścia.
No już jest nieźle.
pięć.
Ale...
Kurczę. O!
Znowu dziewięć.
dziewięć. No ja o jeden. A tu?
Nic z tego.
Nic. I trzynaście.
<laughs> Dobra, to wybierz dla mnie teraz, niech będzie
No nie, no nic znowu. To ja będę Z- zamknięte, zamknięte oczy.
rewanż.
Dobra, wybrałem tą.
No to jedziemy. Podobna sytuacja, no znaczy podobnie zrobię sobie, zdrapię na przykład dwadzieścia sześć i szukam dwadzieścia sześć. No, no, o jeden pomyłka.
O, <laughs> jeden, yy, dziesięć.
O, o, sorry, kamerę ruszyłem.
Dobra, ona się ustawi sama. Dobra. Dwanaście.
Jedynka, dwójka,
Dwójka. Dwójka. Jedynka. Jedynka.
jedynka,
Tu, czyli tu musi być coś z jedynką.
jedynka i dwójka. Dobra.
Tu będzie z jedynką. No wiedziałem.
No i teraz co? No dobra, zdrapię dalej. Szukamy siedemnastki.
Siedemnastki.
Czyli te z jedynkami.
Dziewiętnaście.
Ale peszek.
Dwanaście. Siedemnaście!
Jest! Dobra.
Wygrana ty.
Wygraną zobaczę sobie później. Teraz szukam dwadzieścia sześć.
Sześćdziesiąt tysięcy.
O, dwadzieścia.
Dwadzieścia. Chyba raczej nic już nie powinno być.
dwadzieścia dwa. Dlaczego? Sumują się.
Dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. A jeszcze jedno mam tu.
No.
czternaście.
Dobra, ale teraz wygrana. O kurde.
No, siedemnastka. Wygrana.
A zdrap.
O Boże.
<laughs>
Dobra, to jak ja zawsze zdrapuję. <laughs>
Na razie nic.
Zły.
Zły?
Zły będzie. Eee, dwa złote. <laughs>
<laughs> Ale...
Dobra.
Dobra, dwa złote mamy.
Ja sobie to wezmę.
Z dwudziestu wydanych, ponieważ jedna zdrapka... Jedna zdrapka kosztuje dwa złote. No więc jedna dziesiąta się zwróciła. Dawaj, Adam, dawaj.
Jeden.
Dwa, trzy, <laughs> dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, jeden,
Dwa. Nie. Dobra.
dwa
I to chyba dwa tylko będzie. A nie, dwadzieścia osiem. Dobra. I osiemnaście.
i osiemnaście. No to szukamy teraz jedynki, dwójki z ósemką.
Są cztery jedynki i cztery dwójki. No.
No.
Dobra, to...
To żeby jeszcze ósemka była chociaż jedna. Nie ma.
Pięć. Dobra, teraz jedynka.
<laughs> Znowu pięć.
<laughs> Co za patola.
<laughs>
Teraz dwójka.
Nie ma.
Jedynka.
Nie ma.
<laughs> Dwójka.
Nie ma.
Jedynka.
Nie ma.
<laughs> Dwójka.
Nie ma.
Jedynka.
Nie ma. Ale peszek.
<laughs>
Piątki, trójki i dziewiątki.
I czwórka.
Ja. Nie na tą kupę.
<laughs> Kubka wygrana.
Dobra, a teraz zacznę od drugiej strony, czyli jest ósemka, u ciebie brakowało.
Ale to wtedy będzie pewne chyba. Znaczy jak tu trafisz osiem i tu osiem, to raczej już na pięćdziesiąt procent chyba, żeby wygrać tego.
No, ale jeszcze jedynka albo dwójka. Piątka. Dziewiątka. Piątka.
Jedynka.
Jedyneczka.
Siódemka.
O, już tu siedemnastka się pokazała, dobra.
I dwadzieścia.
No dobra. Gdzie tutaj, bo nie wiem w którym miejscu to umieścili.
Osiem.
Osiem. Czyli jedną ósemkę mamy.
I siedem.
I siedem.
Ale tu raczej jest dwadzieścia, bo widać już.
A dwadzieścia siedem nie mam.
No nie masz.
Ale może być...
osiemnaście albo dwadzieścia osiem.
Ale nie ma dwadzieścia osiem.
No tu osiem i tu osiem.
Znaczy... Mhm.
No osiemnaście, więc tu musi być osiemnaście. <coughs> Duża szansa jest, że tu jest osiemnaście, ale jednak nie.
Ale niestety nie.
Ej, a tu gdzie? Aha, dziewiąt, no to wiadomo.
No to wiadomo, że...
Dobra, a wybierz.
A masz.
A dzięki. <laughs> Dobra, to standard pociągnę, żeby nie przedłużać.
Trzynastka, kurde, i dwa razy trzynaście, dwadzieścia sześć ma. Nie no, szkoda, że ja jej nie wyciągnąłem.
No dobra, to jedymy.
Ja bym miał szczęście. Wow.
dwanaście, dwadzieścia pięć, szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i czternaście.
Trzy.
Nic.
Ale peszek. Dobra.
Dawaj szybko, żeby nie przedłużać.
dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć. No to ja pojadę z wygranymi.
dziesięć, cztery, sześćdziesiąt tysięcy.
dziesięć, cztery, sześćdziesiąt, dwadzieścia, sześć,
sześćdziesiąt tysięcy. sześć.
sześć tysięcy, dwa i pięćdziesiąt.
Aha.
No to
Sześć, sześć, sześćdziesiąt. Aż oplułem stół.
dwadzieścia. Aha, nie ma.
Jeden. To cztery złote weź.
Mm.
siedemnaście.
Ale pech.
sześć złote. osiemnaście nie ma. dwadzieścia nie ma.
No dobra, czyli najgorszych nie ma. Jest szansa teraz na trafienie.
<laughs>
Yy, zaczniemy od sześćdziesięciu, a dwadzieścia.
dwudziestu? dwadzieścia. dwadzieścia.
Nie ma. Yy,
<laughs>
sześćdziesiąt złotych. To by nam się zwróciło trzykrotnie.
No.
Mm.
czternaście. Nie ma żadnej czwórki. I ostatnia, przedostatnia.
No dobra, mo może być to sześć tysięcy. No niewiele brakowało.
Jo pierdykam. Blisko było.
<laughs> A jeszcze jest.
Jeszcze. I sześćdziesiąt tysięcy.
Wow. To zrobię tak błyskawicznie, że...
Nie. <laughs> Za szybko.
<laughs> Niestety.
I ostatnią zdrapkę ja zdrapuję.
No, doprowadź do remisu.
I teraz zobaczymy, czy, czy, czy wyremisuję. I ty miałeś dwa złote?
Tak. Na razie wygrywam.
piętnaście.
I trzynaście znowu. Ty masz pecha z tą trzynastką.
Ty i...
Chyba nie wygrasz.
Dobra. No trudno. No.
Ale trzymam kciuki.
osiemnaście. dwadzieścia dwa. O, czternaście. Między piętnastką a trzynastką. dwadzieścia siedem.
Nie, ale...
dwanaście.
No to już jest...
No co za lipa. trzydzieści. Te większej nie mogli dać. dwadzieścia sześć.
A to są w ogóle trzydziestki.
I dziewiętnaście. Nie.
No dobra.
Na pocieszenie, w sumie dla mnie możecie zrobić reflinka w opisie.
Za dwa złote. Bo ja wygrałem. <laughs>
Dobra, więc tą konkurencję wygrywa oczywiście Tata! <laughs> Brawo!
To w zdrapkach chyba już jest ze dwa jeden, tak?
No chyba tak będzie.
Jakoś tak. Subek, łapka, komentarz, mile widziane.
I jeszcze zapraszamy na Snapchata. Tutaj macie.
Taki nowy wynalazek, co Adam ostatnio.
Tutaj macie te, nasz kod, sobie zdjęcie cyknijcie i, i skanujcie i do następnego. I...